Witam Was serdecznie, kochani. Z tej strony Shaggy, a to dość nietypowo na moim kanale, a mianowicie Rust. Dlaczego Rust? Bo tak jak już wspominałem z jednym, w jednym z filmów World of Warcraft, yy, zagrywam się po prostu w Rusta ostatnio. Jest po prostu u mnie na fali. Mam straszne, strasznego hype'a tak zwanego na tą grę. Yy, bardzo mi się dobrze gram. Yy, gram w sumie ze znajomymi rodzinnie, bo gra ze mną szwagier, jego syn, kolega szwagra i oczywiście, jeśli znacie i na pewno oglądacie, to SzopenPogo, którego serdecznie pozdrawiam. Kolega, który też nagrywa z Warcrafta. A link gdzieś do jego kanału znajdziecie tutaj poniżej w opisie mojego filmu. Niestety nie pokażę wam naszej bazy, tylko wyszedłem z takiego domku początkowego. To ze względów bezpieczeństwa, bo już naoglądałem się tyle filmów, gdzie ludzi, którzy kręcą na YouTubie albo streamerów, po prostu ekipy różne rajdują, bo gdzieś tam e, wyczają, gdzie jest ich baza. Chociaż pewnie to nie sprawiłoby też kłopotu, ale na razie co robię? Wysok, mam wysoki poziom dość e, postaci i zbieram materiały na odbudowę bazy, która w ostatnim czasie została <clears throat> drastycznie, dwukrotnie zrajdowana. Raz chyba przez jakiś ruską, ruski klan i drugi raz nie wiem przez kogo. I po prostu muszę pozbierać dużo materiałów na, na po prostu na odbudowę, tak? Muszę sobie zrobić narzędzia. Jestem, jak widzicie, takim golasem z dynią na głowie. Raz mnie wciągnął, raz mnie oczarował. Gry chyba reklamować nie muszę, bo dużo ludzi z tego nagrywa i streamuje. Gra ma coś w sobie, coś takiego, co potrafi człowieka przyciągnąć. Mogę powiedzieć śmiało, że podobnie było z World of Warcraft. Taka zajawka pierwsza, druga podczas grania i po prostu chce się wracać. Mimo czasami ostrych porażek, bo wiadomo, w tej grze możemy wszystko stracić, to jednak człowieka ciągnie, ciągnie, żeby tutaj grać, zapolować na kogoś, tak? Lub też samemu zginąć. Także takie klimaty tutaj panują. A ja wam pokażę odrobinę tutaj farmy. Rozejrzymy się, czy nikogo nie ma. Dzida w produkcji podjemy, bo życie to jest najważniejsze. Jeśli ktoś ma ochotę pograć ze mną i gra w Rusta, to serdecznie zapraszam, z tym, że od razu mówię, nikogo przypadkowego tak znienacka brać nie będę, najpierw sprawdzę. Nie mam zaufania do gry, do ludzi w grze, bo zdarzają się przypadki, ja akurat osobiście nie miałem, że ktoś z kimś grał, tak z łapanki, a później ten ktoś mu całą bazę z tych surowców, ze wszystkiego w grze. Po prostu okradł, tak? Bo coś tam się obraził, coś tam było nie tak. I po prostu tak to się skończyło. Także jeżeli ktoś będzie chciał grać, ja wtedy powiem, na jakim serwerze gramy i gdzie, ale naprawdę będę musiał tą osobę zweryfikować, pogadać na tym spiku. Preferowałbym jednak osoby odpowiedzialne ze sporą ilością wolnego czasu. Także parę takich osób, niedużo, do ekipy możemy przyjąć i na serwerze tutaj można sobie pograć. Jest jeszcze prawie półtora tygodnia, zanim będzie kolejny bodajże wipe, czyli wszystko od początku, no ale już chcemy sobie ustawić taką ekipę troszeczkę większą niż pięć osób do grania tutaj wspólnego, do zabawy, do rozbudowy bazy, do polowania oczywiście na innych graczy. Ja z tego będę oczywiście jakiś materiał starał się nagrać. A jeżeli tęsknicie za porankami World of Warcraft, to oczywiście będą. E, powiem wam, że będą z moją żoną Kasią też, bo ona już swoją postacią łowcą, e, elfem łowcą zbliża się do czterdziestego poziomu, a ja mam czterdziesty szósty poziom. Także już jeszcze z trzy poziomy będziemy mogli wspólnie, e, wspólnie coś tam e, sobie grać i wspólnie też e, tego Warcrafta nagrać. Także poranek z World of Warcraft z Vanilli dalej będzie na kanale, będzie się pojawiać, także o to się nie musicie martwić, bo wiem, że ta seria najbardziej cieszy się tutaj yy, powodzeniem. Wystraszyłem się, że to jakiś gracz, a to tylko konik. Zobaczymy, jak długo. Jak długo uda nam się tutaj pociągnąć. No mam za mało, kurczę, drewna. Muszę tu drewna zdobyć, żeby zrobić sobie lepszą, yy, lepszą siekierę. Siekierę skalną. Ja mam wysoki poziom, ale biegam z dość słabymi itemami, z tego względu, że jak wyskakuję tylko i wyłącznie zbierać, yy, yy, farmić, to nie opłaca mi się biegać jakimiś lepszymi rzeczami. Być może się opłaca, może bym się szybciej obronił, ale zajęty yy, tylko i wyłącznie zbieraniem czasami nie zauważam, jak ktoś mnie podejdzie i zabije. I tracę, tak? Także biegam przeważnie, jak się mówi, na golasa albo w jakichś takich przypadkowych yy, przedmiotach i po prostu donoszę do bazy materiały. Serwer ma dość dużą populację. O tej godzinie tak jest średnio osób. Mam nadzieję, że na nikogo nie trafię. Chociaż pewnie byście chcieli zobaczyć moją walkę. Ale nie, kochani, nie. Dlatego, że no mam teraz słabe uzbrojenie. Tak wyszedłem tylko zbierać przedmioty różne rozrzucone po terenie, plus właśnie ścinać drzewka.
Zbierać skałki, tak? Żeby odbudować bazę i skoczył właśnie dwudziesty ósmy poziom. Ja się wystraszyłem, bo mi ryknęło. Kamienny mur, tego czekałem właśnie, tego oczekiwałem. Oczywiście jest to Rust Vanilla, tak jak i Warcraft Vanilla. Yy, najtrudniejsza, yy, najbardziej hardkorowa wersja serwerów, czyli tak jak sobie twórcy założyli, bez żadnych modów, bez modyfikacji, bez ułatwień, bez żadnych teleportów, po prostu wszędzie musimy dojść pieszo, nie mamy mapy. Tutaj jest sporo baz różnych wokoło i konik w pobliżu. Akurat koń mi nie jest potrzebny, skórę, kości, wszystko mam. Na razie potrzebne mi są skały, rudy metalu i, i drewno. Drewno idzie strasznie tutaj do przepalania w piecach. Być może bazę wam pokażę od środka, ale w którymś kolejnym odcinku. O ile jeszcze będzie stała. Ale już w środku. Samego dojścia do bazy wam nie pokażę. I farmimy, farmimy. No ułatwienia, żeby już ktoś chciał naprawdę znaleźć, to powiem, że poruszam się w pobliżu bazy, ale jej nie widać. To nie są moje bazy. Mój jest tylko mały domek w górach ukryty, w pewnej odległości od głównej bazy. Taki dodatkowy, gdy ktoś nas atakuje, możemy się pojawić w tym domku i stamtąd na plecy mu wejść lub ewentualnie poobserwować, jak nas niszczą, bo już nic nie możemy więcej zrobić. Ja muszę sobie przerobić jeszcze dzidę tutaj na lepszą. No i zbieramy, zbieramy. Grafika jest przepiękna, ale dopiero od niedawna mogę nagrywać z Rusta, bo yy, zmieniłem kartę graficzną na G T X tysiąc sześćdziesiąt GeForce'a. Wcześniej miałem G T X sześćset sześćdziesiąt i niestety yy, po pierwsze mogłem grać tylko na średnich detalach, a po drugie przy nagrywaniu często mi się yy, O B S wywalał i nie mogłem sobie poradzić z tym problemem. Teraz yy, ten problem na nowej karcie graficznej znikł, nie dość, że jest bardzo płynnie, to i program do nagrywania się nie wywala. Chociaż jak wiecie, Rust to jest wciąż jeszcze w wersji alfa, co w prawym górnym rogu jest, wam przypomina ten napis. I on potrafi chrupnąć, przyciąć się w najmniej oczekiwanym momencie, a nawet czasami po prostu się zatrzymać na chwilę. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego.
Piszcie, jakie są wasze przeżycia w Raście, jeżeli graliście. Czy szybko się znudziliście, czy, czy gracie, czy wracacie. Jakieś ciekawe przygody może opiszecie. Ja opowiem wam taką ciekawą przygodę, że sobie siedziałem raz w bazie. W grze oczywiście tutaj. No i ktoś tam puka do drzwi, bo można pukać do drzwi, jak wiecie. I odzywa się przez mikrofon, bo tu można rozmawiać. No, damski głos, prawda? Ej, hej sąsiedzie, coś tam, otwórz coś tam. Jest, jestem przyjacielska, no słyszę, że to dziewczyna jakaś młoda. No to ja, wiadomo, facet, co nie wyjdę do dziewczyny, jak puka w grze. Zrzuciłem dla bezpieczeństwa wszystkie swoje przedmioty do skrzyni. No i miałem tam podwójne drzwi. No i mówię, wyjdę sobie zobaczyć. Ale jeszcze się chwilę zawahałem, czekam, czekam. Dobra, mówię, dobra, wychodzę. Otwieram, a tam już chyba kolesie się zbierali, bo się znudzili tym oczekiwaniem na mnie. Z kuszami przygotowani, żeby mnie zabić. To zdążyłem tylko otworzyć drzwi i zamknąć. No i oni się roześmieli, że jak chcieliby, to i tak by mnie zabili. No ale okazuje się, że ta dziewczyna z tym ładnym dziewczęcym głosem była tylko wabikiem takim, żeby właśnie wabić na otwieranie drzwi. Tym swoim niewinnym głosikiem pod drzwi bazy podchodziła, prosiła o otwarcie albo o rozmowę, a pozostali jej koledzy po prostu zrobiliby mi z dupy jesień średniowiecza i akupunkturę tymi strzałami, bo akurat mieli kusze, nie mieli jakichś mocnych broni, ale to też by się raczej dla mnie e, źle skończyło. Oczywiście nie wbiliby się do bazy, bo baza ma tak zwane śluzy, czyli kolejne drzwi. Kto gra w Rusta, to wie, że tak to się robi. I prawdopodobnie jakoś bym tam się uchował, ale kto wie, zawsze te jedne drzwi do rozwalenia mieliby by mniej, jeżeli by chcieli coś tam bardziej zapolować. Dobra, potrzebne mi jest tak naprawdę drewno. Bo tych różnych materiałów to ja mm, posiadam w grze, a dalej nie mam drewna. Dalej nie mam drewna. Idziemy gdzieś tutaj w las. Jedzonka zbieramy, tu ktoś nasiał. A nie będziemy tego zbierać. O, tam jakaś ładna baza z jakąś wysoką wieżą. Dobra, tam są drzewa. Spróbujemy troszeczkę powycinać tam drzew. Napiszcie w ogóle, bo ostatnio miałem kłopot z synchronizacją dźwięku. Miałem takie opóźnienie, ktoś mi tam pisał, że za szybko kamera, za szybko leci obraz, a za wolno dźwięk. Teraz staram się to wyregulować.
w programie i mam nadzieję, że teraz jest dobrze. Jakby było coś źle, to napiszcie, że na przykład coś wolniej leci. Wy jesteście pewnie lepszymi obserwatorami niż ja. Ja czasami takich rzeczy nie zauważam, także proszę o jakieś komentarze. Wtedy sobie to technicznie jeszcze przesunę tam ileś milisekund do przodu, do tyłu. Ale wydaje mi się, że bo testowałem, że jest, że jest w miarę ok. Że nie wygląda to jakoś dziwnie, że moje usta ruszają się w rytm tego, co mówię. No już trochę materiałów mi się zebrało. Może szału nie ma. Także to nie będzie jakiś tam mega ciekawy odcinek. Po prostu będzie czyste zbieractwo. Jakieś ciekawsze momenty mam nadzieję, że będą w następnym materiale, który nagram. No chyba, że nie będziecie chcieli Rusta na moim kanale, to po prostu napiszcie no Rust, tylko World of Rock, Warcraft i wtedy będzie to dla mnie e, oczywiste. A ja będę dalej po prostu grał sobie w Rusta bez nagrywania, bo e, gra naprawdę, tak jak powiedziałem, mi się cholernie podoba. Aż te odgłosy w Ruście potrafią wystraszyć, a to tylko jakiś jelonek. Jelonek biegacz. To jest bardzo fajna baza, zobaczcie, zbudowana na, na takim grzybku, tak? Tu jest jeszcze jakieś... Mogę coś jeszcze sobie uszyć. Spodnie mam. Czapkę sobie zrobię, nie będę biegał w tym melonie. Na głowie jakieś rękawiczki. I zbroję sobie zrobię. To szkoda drewna, ale niech będzie. Dobra, tu idziemy powycinać drzewka. Bo ja tu zamiast zbierać, to więcej gadam i zużywam. Świetna baza, świetny pomysł i świetne wykonanie tutaj. Może w przyszłości po wipe'ie coś takiego bym spróbował z ekipą zbudować. No, tak jak myślałem. Jak gram, to do mnie dzwonią. A tak zawsze jest. Jak gram i nagrywam, to do mnie dzwonią. Tu jakaś zniszczona baza, widzę, zrajdowana. No moja niedawno też tak wyglądała. Były dwa ostre najazdy. I po prostu zdewastowali. Zdewastowali, nakradli. No ale taki jest tu klimat, tak? Nas jest zbyt mało, żeby yy, wszystko zdążyć zrobić. Dlatego właśnie mówię, że będę poszukiwał paru osób do pomocy, które będą się chciały pobawić w doborowym towarzystwie, czyli w naszym towarzystwie. No, towarzystwie dorosłych, poważnych ludzi.
Bez żadnych e, tutaj napinek. Po prostu coś tam pobudować, coś tam pograć czasami, coś tam razem zapolować na innych graczy, jakąś małą bazę rozwalić, bo na dużą raczej nas stać nie będzie, ale kto wie. Także zapraszam serdecznie, piszcie w komentarzach, ja się do was wtedy odezwę, ewentualnie na Facebooku i jakoś sobie tą zabawę tutaj zorganizujemy. Zbliża się noc, kochani, a noc nie jest tutaj zbyt przyjazna. Także ja się będę zaraz zawijał tutaj do, do mojego domku. A po pierwsze to muszę sobie w domku schody zrobić, bo mi ciężko wchodzić tam. Dobra, i zawijamy się, kochani, bo zaraz nie znajdę tutaj już drogi do domku. Mam nadzieję, że go znajdę. Tak mniej więcej tutaj się staram blisko chodzić, żeby nie pobłądzić. Dobra, gdzieś tutaj ta hacienda się znajduje. Wejdę wyżej, to ją wylukam. O, dobra, jest. To jest moja chatka przejściowa, tak zwana chatka w górach. Tylko muszę dostawić do niej sobie schody, bo mam zawsze problemy z wchodzeniem. Muszę sobie piec też postawić, tutaj też jakieś małe przetopy robić. Dobrze, kochani, nadchodzi noc, a noc nie jest sprzyjająca. Także ja się z wami będę żegnał. Kolejny odcinek, mam nadzieję, że będzie ciekawszy. Gdzieś tam pochodzę po, po terenie, pobawię się, być może jakieś P V P się zdarzy. A póki co yy, będę się z wami żegnał i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Hej. No i czekam oczywiście na zgłoszenia chętnych do grania razem. Do zobaczenia. Cześć.